Gdy notariusz powiedział, rozpocznijmy odczyt testamentu pana Antoniego Dobrowolskiego. Czułam się jak statystka na planie telenoweli, tylko bez makijażu i bez pewności, że na końcu czeka mnie happy end. Sala była duszna jak pokój po bigosie i rodzinnej awanturze i w sumie jedno i drugie właśnie wisiało w powietrzu. Siedzieliśmy w półokręgu jak na jakimś seansie spirystycznym, z tą różnicą, że nikt nie wołał ducha, bo duch był świeżo martwy. Dziadek Antoni, mój dziadek, jedyny człowiek w tej rodzinie, który naprawdę patrzył mi w oczy, kiedy mówiłam. Spojrzałam na Alicję, zawsze zrobiona, jakby miała zagrać w reklamie proszku do prania. Obok niej jej brat Tomek, samozwańczy inwestor, który zainwestował kiedyś w kebaba i skończył z długiem alimentacyjnym. Dalej Mikołaj, ten od kocham rodzinę, ale nie mam czasu się spotkać. I Krzysiek, mój ulubiony, ulubiony przykład, jak nie wychowywać syna. A ja, Justyna, lat 26. Z sercem większym niż moja pensja i z pamięcią taką, która trzyma każdą wizytę u dziadka, każde wspólne kiszenie ogórków i każdy spacer po tej jego zapuszczonej działce. Niewiele miał, ale dla mnie miał wszystko. Przechodzimy do części zasadniczej, powiedział notariusz, a długopis stuknął w szkło jak gong przed walką. Mieszkanie przy Nowowiejskiej dla Alicji, kawalerka na Ursynowie dla Tomka, 120 tysięcy oszczędności dla Mikołaja, Audi A6 2008 stan idealny dla Krzyśka. I wtedy to padło. Dla Justyny działka rekreacyjna 460 metrów kwadratowych w miejscowości Podlesie. Cisza była głośniejsza niż moje myśli. Wszyscy spojrzeli na mnie jak na biedaka, który dostał starego peta, podczas gdy reszta zaciąga się cygarem z Hawany. Działka. Bez domu, bez wody, bez kanalizacji, bez grama złudzeń. O, <laughs> może postawić sobie tam domek na kurzej nóżce, rzucił Tomek z ironicznym uśmiechem, który w jego ustach zawsze pachniał tanim piwem. Uśmiechnęłam się. Tak, ten uśmiech, ten, który naklejasz sobie na twarz, kiedy cały świat mówi przykro nam, a ty chcesz odpowiedzieć wcale nie. Wiecie, co bolało? Nie to, że dostałam mniej, tylko to, że wszyscy założyli, że właśnie to mi się należy. Jakby dobroć miała wartość rynkową, a moja była po przecenie. Wyszłam stamtąd ostatnia, oczywiście. Nikt nie zapytał, jak się czuję, nikt nie powiedział dzięki, że opiekowałaś się dziadkiem, kiedy leżał w szpitalu i sączył zupę przez rurkę.
Przez pół roku zmieniałam mu pieluchy, smarowałam odleżyny, słuchałam o wojnie i o Zosi, którą kochał na zabój i wiesz co? Nigdy nie liczyłam na nic. Ale tamtego dnia, gdy stałam na chodniku przed kancelarią, z testamentem w torebce i poczuciem, że świat to jednak teatr kukiełek, coś się we mnie przewróciło. Nie, nie płakałam, ale miałam ochotę zadzwonić do dziadka i zapytać: dziadku, czy to był żart? Bo nieśmieszny. Ale przecież nie odbierze, już nie. Pół godziny później siedziałam na przystanku autobusowym z butelką coli i burzą myśli w głowie. Co teraz? Co z tą działką? Jechać? Zignorować? Spalić testament i zająć się życiem? A może pojechać tam i po prostu zobaczyć? Bo może coś przegapiam. Może dziadek nie zostawił mi działki. Może zostawił mi wiadomość. A teraz pytanie do ciebie, który to czytasz lub słuchasz. Co byś zrobił, gdyby twoja rodzina zignorowała twoje serce i zostawiła ci tylko kawałek ziemi i wspomnienia? Serio, napisz to. Ja już wiem, co zrobiłam, ale chcę wiedzieć, co zrobiłbyś ty. Wróciłam do domu, spakowałam torbę, wzięłam kluczyki i zadzwoniłam do mamy. Powiedziałam, że jadę zobaczyć działkę. W taką pogodę? Zapytała. W każdą, odpowiedziałam, bo nie chodziło o pogodę. Chodziło o odpowiedź, a może o początek czegoś, co nie miało ceny. Jeśli ten świat czegoś mnie nauczył, to tego, że nie wszystko złoto, co się świeci, ale nie wszystko błoto, co się nie świeci. I tak oto ja, Justyna od działki, wsiadłam do pociągu z plecakiem, złością w sercu i jakąś niepojętą pewnością, że ten wyjazd zmieni więcej niż tylko moją lokalizację. A ty? Jeśli kiedyś ktoś z twojej rodziny dostał więcej, tylko dlatego, że miał lepszy garnitur i głośniejszy głos, wiesz, jak to smakuje. Jeśli czułeś się kiedyś jak ta ostatnia literka w haśle, przypomnij sobie, czasem ostatnia znaczy najważniejsza. Daj znać w komentarzu, czy w twojej rodzinie też są działki i mieszkania i kto tak naprawdę zasłużył na to. Nie wiem, co mnie bardziej uderzyło, kiedy wysiadłam na tej stacyjce w Podlesiu. Zapach mokrej trawy, czy to, że telefon przestał łapać zasięg. No pięknie, pomyślałam, na końcu Polski jeszcze w trybie offline. Tylko ja, plecak i działka.
Szłam polną drogą jak postać z taniego filmu o samorealizacji. Ale nie było żadnych skrzydeł, żadnej dramatycznej muzyki w tle. Były za to krowy, 3 sztuki, które patrzyły na mnie jak na kosmitkę i wiatr, który bez pytania zrobił mi nową fryzurę z rozpuszczonych włosów. A potem ją zobaczyłam. Nie działkę, tabliczkę. Zakaz wstępu, teren prywatny. Inwestycja 2026. Co do... Podeszłam bliżej. Za ogrodzeniem maszyny, koparki, ludzie w kaskach. Pracowali jak mrówki, a w samym środku moja działka. Ta działka. Działka, którą, cytuję kuzynkę, można zamienić co najwyżej na worek kartofli i karmę dla kretów. Zaczęło mi coś buzować w głowie, jak czajnik albo jak wiadomość, która za chwilę wywróci życie. Podeszłam do jednego z pracowników. Przepraszam, czy tu się coś buduje? Facet spojrzał na mnie z nad papierów. Nowe centrum logistyczne, trasa szybkiego ruchu, galeria, magazyny, hotel. A ta działka? Ta? Wskazał. Ta jest problematyczna. Prywatna własność, ktoś nie sprzedał. Trzeba czekać. I wtedy mnie tknęło. Dziadek. On wiedział. On doskonale wiedział, co robi. Wracam do stacji jak na skrzydłach. Telefon w końcu łapie zasięg. Dzwonię do gminy, potem do kancelarii notarialnej, potem do agencji nieruchomości. I co się okazuje? Moja działka to jedyny nieprzejęty teren w tej strefie. Bez mojej zgody nie mogą połączyć terenu pod inwestycje. Bez mojego podpisu wszystko stoi. Dostaję propozycję. Pierwszą. 400 tysięcy. Nie, dziękuję, mówię. 2 godziny później telefon. 800 tysięcy. Wieczorem wiadomość. Milion netto. Gotówka, notariusz, kiedy pani chce. Zryczałam się na środku kuchni mojej cioci, u której się zatrzymałam. Z ryżem w zębach, bo akurat jadłam. To nie była radość, to było wszystko naraz. Złość, ulga, wdzięczność i coś jeszcze. Coś, co szeptało mi w głowie. On ci wierzył, tylko tobie. Następnego dnia wróciłam do Warszawy i zaczęło się. Dzwonić zaczęli wszyscy. Najpierw Mikołaj, ten, co nie miał czasu na rodzinę. Hej Justi, słyszałem, że jesteś w okolicy. Wpadniesz na kawkę? Potem Alicja. Siemka, może byśmy się spotkały, pogadały. Zawsze byłaś taka pozytywna. Brakuje mi twojej energii. A na deser mój były. Ten, który miesiąc temu rzucił mnie, bo cytuję: Nie czuję przyszłości przy tobie, a ja potrzebuję stabilizacji. Justyśka, no nie wierzę, tyle się zmieniło, co? Myślałem o nas ostatnio. Może wyskoczymy na kolację? Tak z sentymentu. Tak z sentymentu, a może z cennika. Ale wiecie co? Nie jestem z tych, co odpłacają się jadem. Po prostu milknę. Zamieszczam na Insta zdjęcie działki, hasztagi. Działka na życie, zaufanie, dziadku małe ale. I wrzucam filmik. Prosty, bez filtrów. Ja, działka w tle, słońce zachodzące na horyzoncie i kilka zdań prosto z serca. Kiedyś ktoś powiedział mi, że nic nie dostanę, bo jestem za dobra. Dziś mogę wam powiedzieć jedno. Nie traktujcie dobroci jak słabości. Mój dziadek widział więcej niż notariusz i tylko on zostawił mi coś, co nie miało ceny. Wiarę, że bycie człowiekiem się opłaca. Nawet jeśli nie dziś, to jutro. A wy zastanówcie się, komu ostatnio podziękowaliście, bo może ten ktoś właśnie pakuje walizki i wychodzi z waszego życia. Filmik wystrzelił. Setki komentarzy. Ludzie piszą, że mieli tak samo, że dostali mniej, ale dali więcej, że serce się zawsze opłaca, tylko trzeba poczekać. W jednym z komentarzy ktoś napisał: niech ta działka będzie pomnikiem godności, a ty jej ogrodniczką. Rozryczałam się znowu. Serio. Ja nie mam odporności na takie rzeczy. A rodzina? Rodzina nagle uznała, że jestem fajna. Że zawsze byłam. Nagle wspomnienia wracają. Pamiętasz, jak razem piekliśmy ciastka? Mówi Alicja. Zawsze mówiłem, że masz głowę na karku, zapewnia Tomek. A Krzysiek przysyła mi mema. Z działki się śmiejesz, a działka śmieje się ostatnia. I wiecie co? Może i śmieję się, ale nie dlatego, że się wzbogaciłam, tylko dlatego, że zyskałam coś więcej niż pieniądze. Wolność, pewność i spokój. A ty masz w rodzinie taką działkę? Takie nic, które z czasem okazało się wszystkim? Napisz w komentarzu, co dla ciebie znaczy prawdziwa wartość, bo czasem najwięcej mają ci, którzy nigdy się nie prosili. Pamiętasz to uczucie, kiedy wszyscy, którzy cię ignorowali, nagle przypominają sobie twoje imię? Tak właśnie wyglądało moje życie tydzień po tym, jak działka stała się sensacją w rodzinie i internecie. Czułam się jak celebrytka wersji bieda plus złoto. W skrzynce miałam więcej wiadomości niż po maturze, a na Facebooku 57 nowych zaproszeń do znajomych. Większość z nazwiskami, które przez lata udawały, że mnie nie widzą przy wigilijnym stole.
Ale jedna wiadomość wybiła mnie z rytmu. Od niego, od byłego. Filip. Ten od potrzebuje stabilizacji i nie czuję przyszłości z osobą bez planu. Wiem, że spieprzyłem, ale może moglibyśmy się spotkać, porozmawiać. Brakuje mi ciebie. No pewnie. Teraz, gdy mam działkę wartą milion, widać zatęsknił za moim charakterem. Przez chwilę się wahałam, może z czystej ciekawości, ale zanim zdążyłam odpisać, telefon zadzwonił. Justyno, tu mecenas Kulesza. W imieniu spółki Evergroup przesyłam pani oficjalną ofertę 1,4 miliona złotych za działkę. Do decyzji w ciągu tygodnia. 1,5 miliona. W jednej chwili świat się zatrzymał. Ja, dziewczyna, która przez pół życia liczyła, czy starczy na bilet miesięczny, miałam w rękach możliwość podpisania papieru, który zmieniał wszystko. Ale wiesz, co mnie powstrzymało? Pamięć. Pamięć dziadka, który sadził tam pomidory i mówił: tu nie chodzi o ziemię, Justynko. Tu chodzi o to, że coś jest tylko twoje. Takie miejsce, gdzie nikt nie powie, że jesteś gościem. I wtedy zrozumiałam. Działka to nie tylko działka. To symbol i ostateczny test. Bo teraz, gdy świat chciał mi włożyć koronę na głowę, pytanie brzmiało, czy pamiętam, kim byłam bez niej? 2 dni później zorganizowałam coś, czego nikt się nie spodziewał. Rodzinne spotkanie. Na działce. Tak, na tej bezużytecznej, zarośniętej ziemi, której nikt nie chciał. Była Alicja w beżowych mokasynach, które utknęły w błocie, Tomek z grymasem, jakby połknął żabę, Mikołaj, spóźniony oczywiście, Krzyś z nowym zegarkiem i uśmiechem na pokaz i Filip w białej koszuli, wyprasowany jak jego intencje. Usiadłam na rozkładanym krześle i spojrzałam na nich. Pewnie myślicie, że chcę wam coś dać, albo że potrzebuję waszej aprobaty. Cisza. Ale ja nie przyszłam rozdawać. Przyszłam przypomnieć. Pokazałam im pudełko po herbacie, to samo, które dziadek trzymał w komodzie. Dziadek zostawił tu listy dla każdego z was, z osobna. Pisał je przez lata, tylko nigdy ich nie wysłał. Rozdałam koperty. Patrzyli na nie, jakby trzymali w rękach granaty. A potem przeczytaliśmy je razem. List do Alicji. O tym, jak zawsze marzył, że zostanie prawniczką, nie tylko narzeczoną mecenasów.
Do Tomka, że pieniądze nie są sukcesem, jeśli nikt nie chce z tobą wypić herbaty. Do Mikołaja, że miłość to nie coś, co się ogarnia w przyszłości, tylko coś, co się daje teraz. Do Krzyśka, że wartość człowieka nie mierzy się samochodem, tylko tym, kto przy nim usiądzie, gdy złapie gumę. A do mnie? Do mnie nic. Cisza. Aż wyjęłam swój list. Nie od dziadka, od siebie i przeczytałam go głośno. Dziękuję, że mnie nie przeceniłeś. Dziękuję, że nie dałeś mi prezentu, dałeś mi powód. Działka to nie majątek, to lustro. Odbiła się w niej cała rodzina i wiem już, kto się w niej widzi, a kto się w niej tylko przygląda. Fim podszedł po spotkaniu. Justyna, ja naprawdę tęskniłem. Spojrzałam mu w oczy, a ja nie. Nie było w tym złości, tylko spokój. Spokój kobiety, która wie, że nie musi nikogo przekonywać, by ją kochał. Odwróciłam się, wzięłam konewkę i podlałam pierwszy krzak malin, który posadziłam rano. Tak, maliny, bo dziadek je uwielbiał, a ja miałam plan nie sprzedawać działki, zbudować na niej coś więcej niż dom. Miejsce, gdzie starsi ludzie mogą poczuć się potrzebni, kochani, zauważeni. Dom dziadka Antoniego, dla ludzi takich jak on, dla ludzi takich jak ja, trochę z tyłu, ale zawsze z sercem z przodu. A ty? Co byś zrobił, mając milion w kieszeni i jeszcze więcej w sercu? Komu byś powiedział dziękuję, zanim będzie za późno? Czy sprzedałbyś coś, co było twoim symbolem, czy zbudowałbyś na tym przyszłość?